Witam, dzisiaj zrobię odcinek sprawdź zanim kupisz Rex. Moim zdaniem sklep jest w ogóle taki. Sklep jest spoko i kupiłem Rexa. Moim zdaniem Rex jest 9 na 10, bo trochę mi się nie podoba jego maska z przodu. Pokażę wam go w grze, ale najpierw pokażę wam ten plecak do innych skinów. Do tych takich fajnych. Tutaj to fajnie wygląda. Tu może być. Nie. Albo dobra, po prostu zagram grę na tym kreatywnym i wam pokażę skina w grze. Na motorze mam, kupiłem, polecam kupić za 3200 skin. Jak nie macie na co wydać, to polecam kupić. Jest mega tryhardowy i jest fajnym skinem. Jego plecak od Rexa jest przekozacki. Dałbym mu nawet 10 na 10. Plecak 10 na 10 jest. Moim zdaniem z powodu tego, że jest jeden z najlepszych pleców, który jest w grze, więc wejdźmy tu. Pokażę, jak się nim strzela i w ogóle wezmę jakieś coś. Wezmę na przykład to i to. Jak się gra. Czekajcie, bo telefon jest pokazany w lewym dolnym rogu. Jak to zniknie, to wam pokażę. O.
Gofer.
Strzela to nim się dobrze, co?
Ile masz fodoców?
Czekaj, robię odcinek.
Zero masz?
Strzela nim się dobrze. Sami zobaczcie, ocencie. Nie zasłania tak dużo. Buduje się nim.
No jakoś nie zasłania dużo. Może trochę ten plecak, ale chyba nie zasłania tego tutaj dużo. Jest dobrym skinem. W grze jest nawet fajny. Mi się podoba. Powiem tak. Jest kozackim skinem moim zdaniem. Sami ocencie i ja bym wam, jak nie macie na co wydać 2000 albo i więcej, to polecam wam kupić tego skina. W grze, na przykład w drzewie, albo na przykład na wypasionej, to będzie trudno ci zauważyć. Bo jest zielony też. I skin jest kozak. Polecam. Dobra, to ja kończę odcinek. A nie, albo nie, jeszcze wam pokażę ten. Jeszcze wam pokażę ten. Do Rexa plecaki, jakie pasują. Nie pokażę wam wszystkich, bo mam ich pełno. A nie chcę wszystkich pokazać, bo to będzie długo odcinek trwał. Więc pokażę tylko kilka tych takich fajnych. Dobra. Ten nie pasuje. Ten tak może na siłę pasować, ale niezbyt. Ten nie. W ogóle skąd jest ten plecak? Chyba od Zenita. Nie, nie podoba mi się. To też nie. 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 Brzydkie. <laughs> To jest idealne, wiadomo. To, jakie ma style? Tak średnio może być nawet. To mi się jakoś nie podoba. To jest też fajne. Z tarczą od czerwonego rycerza, jak macie, to to jest kozackie. To nawet spoko. Nie, nie, tak, nie. Nie, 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 nie. Jeszcze ten, o. Ten tak średnio, nie powiedziałbym. Nie. Nie. Ten jest fajny. Pasuje do większości skinów ten plecak w ogóle. On jest fajnym plecakiem. Co tu jeszcze pokazać? Ten taki średnio.
Skąd ja mam ten plecak? Nie wiem, z czego to jest, ale niezbyt. Nawet tak, ten plecak spoczko może być. Nie. To też nie, nie, nie. Tak średnio. Nie. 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 No, wiadomo, mówiłem. No i nie. Czyli na przykład do tego plecaku chyba najlepiej pasuje. Tak moim zdaniem. Dobra, to ja kończę odcinek, sprawdzam kupić. Trzymajcie się i elo.